Stwórz, o Boże, we mnie serce czyste i odnów we mnie moc ducha. Bracia i siostry, kiedy wsłuchujemy się w czytanie z Księgi Wyjścia, spoglądamy na Mojżesza, który przebywa na górze Synaj, rozmawia z Bogiem, a w tym samym czasie naród izraelski ulepił sobie cielca i składał mu ofiary jako swemu Bogu. A przecież to Bóg prawdziwy wybawił z niewoli, przeprowadził, czyniąc wiele cudów, ale znikał tylko Mojżesz, przywódca, i nastąpiło odwrócenie z drogi, którą wskazał Bóg, złamanie przymierza, które zawarł Bóg z Izraelem, dając Mojżeszowi dekalog. Ta zdrada przymierza, odwrócenie się od Boga prawdziwego spowodowało, że Pan Bóg postanowił zniszczyć cały ten naród. Co zrobił Mojżesz, kiedy wrócił do obozu i zobaczył ich, kiedy oddawali hołd cielcowi ulepionemu z metalu? Stanął po ich stronie. Wziął ich grzechy na siebie i zaczął rozmawiać z Bogiem. Panie, Ty jesteś dobry, nie karz tego narodu. On nie bagatelizował tych grzechów, traktował je poważnie, ale stanął po stronie tego swego narodu, aby Bóg odstąpił od kary. I Bóg wysłuchał Mojżesza, który odwoływał się na Abrahama, Izaaka, Izraela, sługi Boże.
Czym jest miłosierdzie? Bóg na prośbę człowieka wstrzymuje karę, okazuje przebaczenie niewiernemu narodowi i daje szansę życia innego. Dlatego, gdy słyszymy w dzisiejszym psalmie: Stwórz, o Boże, we mnie serce czyste i odnów we mnie moc ducha, to jakbyśmy słyszeli własne pragnienie, pragnienie naszego serca. Ponieważ człowiek, kiedy zniszczy serce, nie może go naprawić. Sam nie jest w stanie przeniknąć, wniknąć do swego serca, aby go naprawić. Jest ograniczony, ale Bóg może przeniknąć nasze serce. Bóg może przebaczyć nam grzechy i nasze serce uczynić nowym, czystym i pięknym. I może to serce napełnić Duchem Świętym, aby było mocne, pozbawione lęku, odważnie kroczące drogą prawdy i miłości. To czyni Bóg, jeżeli damy Mu działać w naszym sercu, jeżeli zaprosimy Go, aby nas uzdrowił i umocnił. Kiedy wsłuchujemy się w list do Tymoteusza, święty Paweł Apostoł mówi: dzięki składam temu, który mnie przyoblekł mocą, Chrystusowi Jezusowi naszemu Panu, że uznał mnie za godnego wiary, skoro przeznaczył do posługi. Jezus mu zaufał, dając mu tak ważne zadanie głoszenia Ewangelii. Ale przecież ten sam Paweł ma świadomość swego grzesznego życia. Zanim poznał Jezusa, to przecież prześladował chrześcijan, niesłusznie oskarżał przed sądem, skazywał na śmierć, na ukamienowanie. I dlatego o sobie mówi tak: ongiś bluźniercę, prześladowcę i oszczercę.
Bóg powołał. Bóg przebaczył mu ten grzech. Czy nie jest to cud? A taki cud może tylko Jezus uczynić. On z grzesznika, z mordercy może, przemieniając jego serce i napełniając Duchem Świętym, uczynić swoim apostołem, świętym, męczennikiem za wiarę, jak w wypadku świętego Pawła. Dostąpiłem miłosierdzia po to, by we mnie pierwszym Jezus pokazał całą wielkoduszność jako przykład dla tych, którzy w Niego wierzyć będą. I właśnie świadomy tego miłosierdzia, tego przebaczenia, jakie uzyskał od Jezusa, uważa to za wielkie wydarzenie, za cud. I dlatego należą się Królowi wieków, nieśmiertelnemu, niewidzialnemu Bogu cześć i chwała na wieki wieków. Bracia i siostry, my mamy za mało odwagi, aby uznać się za grzesznych, winnych. I to od dziecka. Popatrzcie, w domu dziecko zbije jakiś wazon w nieobecności rodziców. Rodzice przychodzą, pytają, kto to zrobił. Żadne się nie przyznaje. Ale to kot albo pies. Ten grzech pokutuje już od raju. Kiedy Adam zgrzeszył, też się nie umiał przyznać. Kiedy Stwórca przyszedł. Czy zjadłeś może? Nie, nie, to ona mi dała. Zwala winę na Ewę. Taki ten chłop jest nieodpowiedzialny, nie? Grzeszyć by potrafił, ale przyznać się do grzechu to mu ciężko. Ale dziecku też, widzicie. O kobietach nie mówię, bo nie chcę się narażać. Ale to każdego z nas dotyczy, nie? Mamy problem, by wyznać grzechy przed Bogiem i otrzymać uzdrowienie, przebaczenie. Kiedy patrzę na spowiedź świętą, to nie jest tylko takie podejście wyuczonych, powtórzenie wyuczonych formułek, wyliczanka grzechów i bicie się piersi tak mocno, że organista słyszy na chórze.
To o to nie chodzi. To chodzi dokładnie o to, co jest treścią dzisiejszej liturgii, że Bóg czyni cud. Naprawdę to jest cud. Z mojego grzesznego serca Bóg czyni nowe serce. To jest ten cud uzdrowienia serca i napełnienia go łaską Bożą, łaską Ducha Świętego. Za każdym razem mamy do czynienia cuda, z cudem. A niektórzy ludzie wolą pielgrzymować od sanktuarium do sanktuarium. Jedni widzą krążące słońce, inni łzy płaczące, a nie widzą tego najważniejszego. Spotkania z Chrystusem miłosiernym w sakramencie pojednania, który czyni cud z moim sercem. Naprawdę każde spotkanie z Jezusem przebaczającym jest cudowne, bo dzieje się cud w moim sercu. To On mnie oczyszcza, to On uzdrawia, to On dokonuje tej reparacji serca i napełnia swoją mocą, mocą Ducha Świętego, abyśmy żyli dalej i odważnie szli Jego drogą. Pewnego razu byłem u takiej rodziny po kolędzie i ten pan mówi: przy księdza już ponad dwadzieścia lat, prawie trzydzieści, nie piję, jestem alkoholikiem. Powiedział swoje imię. A wie ksiądz, przez alkohol zniszczyłem pierwsze małżeństwo. To, którym jestem, nie jest sakramentalnym związkiem, bo nie mogę. Ale ono też przez alkohol już dobiegało końca. Było zagrożone rozpadem. Ale wtedy prosiłem Boga, aby mi pomógł. I złożyłem przysięgę i trwam już prawie trzydzieści lat. Proszę księdza, ja wierzę, że Bóg zmienił mi serce. Ja prowadzę firmę, zarabiam na dom, na rodzinę. Mam dziecko niepełnosprawne. Ja potrafię się opiekować, pomagać żonie, bo wymaga to dziecko szczególnej opieki. Tak, bracia i siostry. Dlatego ja wierzę, że Bóg czyni cuda. I tylko Bóg jest najlepszym lekarzem mego serca. I tam w Brukseli co czwartek prawie setka chłopów przychodzi i kobiet trochę też. I mówią nieraz, proszę księdza, dzięki tym spotkaniom ja trwam już tyle lat.
To mnie wspiera, to mnie mobilizuje. Jak on wytrwał, czemu ja mam nie wytrwać? Mówią młodzi, którzy tam przyszli po ostatnich wakacjach. Bracia i siostry, i ostatnia myśl, którą dzisiaj wyciągam z tych czytań, to wielka radość. Zobaczcie w tej przypowieści, pasterz znalazł owcę i potrafi się cieszyć jak niemowlak. Zaprasza przyjaciół, kolegów, sąsiadów, cieszcie się ze mną. Kobieta, która zgubiła drachmę, zapala światło, sprząta, odkurza wszystko, co tylko możliwe, znalazła drachmę, sprasza sąsiadki, sprasza koleżanki, cieszcie się razem ze mną. A jak się grzesznik nawraca, cieszy się Pan Jezus, cieszy się całe niebo i niezliczone chóry aniołów. Dlatego te piękne słowa powiadam wam. Tak samo w niebie większa będzie radość z jednego grzesznika, który się nawraca, niż dziewięćdziesięciu dziewięciu sprawiedliwych, którzy nie potrzebują nawrócenia. Tak samo powiadam wam, radość powstaje u aniołów Bożych z jednego grzesznika, który się nawraca. A zatem, bracia i siostry, każdy z nas, jeżeli się nawróci, powiększa tę radość w niebie i w tym kościele pielgrzymującym. Radość w Bożym sercu i w niezliczonych rzeszach zbawionych. Amen.